Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Rayman Legends. Dzisiaj będziemy sobie na spokojnie kontynuować e, przygody z młodymi e, tymi e, ziomkami skarpetowymi. Tu już jak widzicie w poprzednim odcinku, który będziecie mieli w kartach, e, oczywiście gdzieś tam poleci, e, zrobiliśmy dwie mapki na spokojnie, zmieniliśmy się w Grubasa, bo byliśmy kiedyś Raymanem, teraz jesteśmy Grubasem, więc w zasadzie ta gra nie powinna się nazywać e, Rayman, a bardziej Gruby Legends. No ale dobra, no cóż, przeżyjemy już z tym ziomkiem. O, tutaj mogę wejść jakoś na dół? Czy to się będzie tak po prostu ruszyło? Ja chyba to się będzie zwyczajnie ruszyć. Dobra, pomóż mi tam wskoczyć, dzięki, ziomek. O, tutaj mamy jeszcze pół... O nie, nie wiedziałem, że tak potrafię. Halo, proszę się uspokoić. Niepotrzebnie klikam cały czas shifta, może dlatego. O, żyćko, zawsze spoko. Witajcie motylki, co mi dajecie? A, po prostu gałąź przesuniecie. Yy, gałąź do góry. O, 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 oj, jednego nie wziąłem. Ho, hopa! Dobra, udało mi się jakoś. No to kolejne motyle. No tutaj mamy... O, aż telefon zaczął się odzywać. Dobra, już na spokojnie sobie wyciszyłem telefon. Ja bym chciał tam wskoczyć jednak. Tutaj może być dużo fajnych, ciekawych rzeczy, jak na przykład e, dziwny grzybek. O, tu są drzwi. O, aż w mikrofon uderzyłem, przepraszam, jak było słychać. E, ale tutaj mamy drzwi, więc na spokojnie sobie tutaj tamtego króla, królową. O nie, nie patrzałem się na to kompletnie. E, ręka. E, trójkąt nie będzie. A, wiedziałem. O, mnie zabił, no dlaczego? Dlaczego to mnie zrzuciło na górę? Halo, co jest? Dobra, ale teraz już wiem, jak to wygląda, tego sobie zmiażdżmy. Więc trzeba tutaj, tutaj i od ściany do tego doskoczyć. Witaj królu, ja bym chciał... Nie wiem, czy tam coś będzie? Nie, nie ma, ściana jest. No to cykniem se króla. I mamy se króla już... A nie, to królowa, zapominam, że zawsze jest pierwsza królowa. No to mamy królową, od niej buziaka. Już serce mieliśmy, więc kolejnego nam niestety nie da. A szkoda, bo fajnie by było mieć dwa. E, tutaj zbieramy jeszcze te świetliki. One jakoś tam specjalną nazwę mają. Ja pamiętam, że one miały specjalną nazwę, ale kurczę, nie pamiętam jaką. Tutaj sobie przeskoczymy na spokojnie i mamy skarpetego gościa. Więc... Yy... A, to pierwszy jest w ogóle, znaczy poza królową. A to drugi był, o kurczę, dwa naraz zdobyłem w zasadzie. Można tak to nazwać. Proszę mnie nie zmiażdżać. Dziękuję. Trzeba uważać czasem na motyle, bo motyle mogą być też y, troszeczkę utrudniające grę, a nie tyle, że pomagające. Ja bym chciał do góry i cykniem se to. O, udało mi się. Trochę świetlików zawsze spoko, bo za te świetliki mamy y, dodatkowe tam punkty. Znaczy za te punkty w ogóle dostajemy pucharki, więc zawsze spoko. Zdążę! Nie zdążyłem, zdążyło mnie to zgnieść co najwyżej. No dobra, na szybko to powtórzymy. Siema ziomek. Tutaj nie było chyba żadnej przeszkody z tego co pamiętam, więc tam na spokojnie. Tu będzie kolejny do uratowania. Tutaj sobie te punkciory zbierzmy.
I mamy już dwa z iluś tam. Dobra, proszę mi tu nie przeszkadzać. Trzeba uważać na niektóre motyle. Na przykład ten nam się przyda, bo tutaj mamy tych. O, kurczę, chodźcie tu, no. Dobra, złapałem. Najpierw sobie tutaj na spokojnie przebiegniemy i nie zdążę znowuż, no nie, Macieju, za bardzo się spieszysz. Dobra, teraz to zrobimy na spokojnie, znaczy bardziej na spokojnie niż robiłem to wcześniej. A więc y, tutaj mamy ładnie tutaj zrobionego, no, skarpetę gościa, kolejnego, już po raz dziesiąty go ratuję, ciebie też po raz dziesiąty ratuję. Tutaj troszeczkę utrudnienie i lecimy dalej i tutaj świetliki i żeby tutaj nie zepsuć, bo ten moment już widziałem pięćdziesiąt milionów razy. Już nie chcę go widzieć, ale możesz, możesz złapać, możesz złapać te świetliki, czy masz jakiś z tym problem? Dziękuję. Dobra, tutaj czy uda nam się przeskoczyć? Nie, nie dało się jednak, dobra, ale przejdziemy sobie na szybko i tutaj poczekamy, poczekamy na spokojnie i dopiero to... Zapomniałem, że on się w kupę może zmienić, kurczę, jest bardzo śmieszne jak on to robi. Placek. I placek. Dobra, idziemy dalej. O, mamy te żabki. Cyk, cyk, cyk. No i tu pieniądz jest. Co tu robi pieniądz? E, nie, wiedziałem, że zdążyłem wyskoczyć. Czy wy to widzieliście? Bo ja bym tam zginął sto procent przez te motyle. Ale zdążyłem. Ja cię kręcę. O nie, nie złapię tego już teraz. Albo chyba, że... A, i uciekł mi. No chodź tutaj, chodźcie tutaj, no. Dobra, tutaj się miażdży to w ten sposób, więc na spokojnie, jak sobie tak wyskoczę, to będzie spokojnie. O, mamy już czterech z ośmiu, znaczy tych podwładnych oczywiście, mówię o tych podwładnych. Pyk! Ziomek, zostaw go. Mamy już pięciu nawet z ośmiu. E, o, tam kolejny był ten. Ale tego, no, nie, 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 bym spadł przez przypadek, ale udało mi się. Dobra, tutaj jeszcze ten pinion złapiemy i wracamy się z powrotem. Czy ja muszę o tą lianę złapać? Chyba muszę tą lianę złapać, żeby na górę wskoczyć. Chyba tak. Dobra, tutaj jeszcze uratowaliśmy tego na spokojnie. Cześć, ziomki. Niektóre... O kurde! Zapomniałem, że ty coś takiego potrafisz. Spadaj stąd. Nie wiem, czy do wody mogę wskakiwać? Mogę. A faktycznie była chyba misja już ten, że my w wodzie siedzieliśmy. No to nieźle pozbierałem te muchy. O, i teraz będziemy mieli króla. Król zawsze spoko. Witaj. Albo nie? Albo po prostu tu będzie milion świetlików też, taka jest opcja. Jak widać, opcję drugą wybrali. A nie, jest jednak król. Myślałem, że go nie będzie. Właśnie, muszę, kurczę, zapominam, że ja mam robić te yy, miniaturki sobie. O, dobra. I zrobiłem sobie zrzut ekranu na miniaturkę. Na spokojnie, więc e, będziemy mieli... Ej, to będzie kolejna miniaturka z królem w zasadzie, albo nie? Tak mi się przynajmniej wydaje, ale zdążyliśmy złapać jeszcze ostatniego. Chciałem wydostać się z tej wody.
I sprawdźmy, czy udało nam się zdobyć trzy puchary. Jeżeli tak, to będzie bardzo miło. Bo, bo, bo będzie... No nie wiem, wolę mieć tak już od początku tak zrobioną grę na sto procent. Lubię robić gry na sto procent, kurczę. To jest zawsze przyjemne. Dobra, przyspieszmy sobie to, bo to widzieliśmy milion razy, jak to sobie leci spokojnie. Czy udało nam się? Udało. Przy sześciuset y, tych świetlikach to mamy puchar złoty. Spoko. Mieliśmy... Jak on tańczy w ogóle zauważyłem dopiero. Małaki w tarapatach. One się małaki nazywają, te skarpetoludki. No dobra, będę pamiętał chyba. Nie, nie będę pamiętał. Yy, Zdrapkę sobie otworzymy, wiecie co, później dopiero, jak już będziemy mieli dwie zdrapki. Będziemy tak robić, że pod koniec odcinka będziemy sobie drapać. Dziwnie to zabrzmiało. Mm, tu mamy co? Kolejne dwie misje, tu jakaś babka. Jedno się odblokowało. Gratulacje, udało się odblokować świat Fiesta de los Muertos. Małaki czekają tam na twoją pomoc. Yy, na razie nie dziękuję. Gratulacje, Mirolewicz, udało ci się osiągnąć poziom y, czaderski. W nagrodę przyjmij następującą liczbę lumów. Kto to jest Mirolewicz? Kim jest Mirolewicz? No mamy w ogóle jakąś chyba misję taką poboczną, można to na, na, nazwać. Chyba dla zdobycia tej postaci, co tam się kryje pod tym y, futerałkiem. Bieg przez lochy. No nie, ja nie jestem zbyt dobry w koordynacji ręka, oko, mózg. Y, no nie za bardzo to u mnie działa. Dobra, mamy tego ziomka. Nie wiem, jak on się nazywa. On się nazywał yy, Pyk. Znaczy nie, on się nie nazywał Pyk, ale... Kurczę, nie, przepraszam, bo tu jest takie pełne skupienie i nie chciałbym tego yy, nie zrobić. O, tego... O, kurde! Skocz! Nie! Nie! Spaliło mnie. Yy, co, o czym ja mówiłem, kurczę? Dobra, i na górę! Z powrotem, na górę! Co ty robisz? Cyk, tutaj mamy tego małaka i go nie zdobyłem. Dobra, nie, ja chcę mieć wszystkie te małaki zdobyte. Więc tutaj cyk i na górę z powrotem, pyk i cyk. Uderz tego. Dobra, udało mi się. Jednak to nie jest takie ciężkie. Zostawiłem jednego świetlika, trudno, o, już kolejnego. No trzeba będzie przeżyć przy tym, no. Jakby nie patrzeć, bardzo ciężko się komentuje gry, w których właśnie coś takiego się dzieje, bo tutaj się za dużo dzieje zwyczajnie. Naprawdę, mózg zwyczajnie nie ogarnia, że muszę kliknąć piętnaście tysięcy guzików naraz, a jeszcze właśnie coś takiego zrobić, że tam był e, król. Król to chyba jest. Chyba królową wcześniej zdobyłem, tak mi się wydaje, więc cykniem sobie tutaj na spokojnie. Tutaj jeszcze mamy tych świetlików, no nie zdobyłem ich niestety. W ogóle kliknięcie W, spacji i e, S, żeby kogoś uderzyć, jest kosmiczne. Cześć ziomki. Udało mi się, ja cię kręcę, ale bym spadł teraz, dobra. Chyba nie zdobędę pucharków, no ale trudno się mówi. Kogo zdobyłem?
A to był jakiś joker czy coś w tym stylu. Nazwiemy cię... Jak oni się nazywali? Oni błaznami, błazen, o. Dobra, ile potrzeba mieć, żeby mieć złoto? Czy udało mi się? Raczej wątpię, bo mamy już sto pięćdziesiąt. Chyba mieć trzeba trzysta. Tak, dziesięciu mi zabrakło. No trudno się mówi. No, mógłbym to zrobić. No spokojnie, tam było więcej niż trzysta na pewno. Barbara jest wolna, dostałem osiągnięcie. Szkoda, że wy tych osiągnięć nie widzicie. No ale trudno. I mamy Barbarę i pewnie mogę się z nią, w nią zamienić, nie z nią. Chociaż z nią miejscami, jakby nie patrzeć, też mogę. Mamy sobie laskę w czapeczce, ale nie, zostańmy przy naszym y, grubym śmietniczku. On wygląda trochę jak śmietnik, nieprawdaż? I mamy tutaj teraz misję z mackami. Macki były w poprzedniej też, w poprzednim też odcinku. A tu już się misja zaczęła, o kurcie. Ja nie wiedziałem, że mogę w tych, tych robić cokolwiek. Tutaj ziomek jest. Ej, mogę go bić i pewnie mogę go od razu z góry zabić. Dobra, skopaliśmy mu tyłek. Czy to jest prawda, że mogę was od razu bić? Mogę, o kurczę. Ale lepiej by było, jakbym po prostu e, zwyczajnie wskoczył na nich, to byśmy mogli tutaj szybko to zrobić. Cyk. Przetnij mi to proszę. Gdzie jest mój ziomek? Gdzie on jest ten, ten? O właśnie, kim ty jesteś? Nazwijmy cię Muchą. Mucho, proszę tutaj przeciąć tą linę. I my na spokojnie. U, krzaczek, krzaczek do zniszczenia. My na spokojnie będziemy mogli pójść dalej. Witajcie, jak o... Ja zapominam, że mogę po nich skakać. A, ty możesz mu wcisnąć palca w oko i on będzie płakać. Dobra, my sobie weźmiemy tak. I teraz na spokojnie przelecimy. Ziomek, weź idź stąd, nie denerwuj ludzi. Przed nim proszę. I teraz, żebyś to nie zepsuć, ja muszę po nich skakać. Tak. Muszę czasem uważać z tym, co robię. Tutaj mógłbym na spokojnie to zrobić jednym skokiem. O, jeżeli by mi się udało, ale mi się nie udało. Czemu go nie zabiłem, sam nie mam pojęcia, wiecie? Mogłem to zrobić. Dobra, tutaj tego ziomka. Ej, on miał coś pod sobą. Cyk, on miał tego ziomka. Yy, małaka. No dobrze, on chyba go nazwałem. Yy, tu, o, macka, witaj. To strzel go w oko, tak, i dobrze. Niech ma za swoje. Wcześniej, w poprzednim odcinku mnie zjadła. O, i teraz też by mnie zresztą zjadła. Ej, mogę po nich skakać. Znaczy, po ich y, tych y, pałkach, na których stoją, mogę skakać. Szczudłach, o, szczudło mi chodziło. Możesz przeciąć, a ja mogę to zniszczyć i wpaść do dziury prawie, ale udało mi się wyskoczyć. Weź cyknij to oko. Te też cyknij. Te też cyknij. Strzelaj je po prostu po pysku. Dobra, lecimy. Możesz przeciąć. Chyba na dole nic nie było, tak mi się wydaje. Tego trzeba było połaskotać, z tego co pamiętam. Cześć koledzy. O nie, nie chciałem. Dlaczego? Zabił mnie. Czemu ja go nie zabiłem? Halo. Ja chciałem kliknąć S, a nie W. I przez przypadek W kliknąłem. I on przeciął tego sznura. Dobra, to sznurkiem sobie tutaj zrzućmy tą kłodę na spokojnie. Ziomek, czemu ty nie skaczesz, jak ja ci każę? On się jakoś tak dziwnie odbija. Nie, tego nie będziemy przecinać. Trzeba czasem uważać.
On czasem się tak dziwnie odbija, przez co... O, tutaj ziomek był, ale dobrze, że tego nie przeciąłem. Tak myślałem, że tam coś będzie. Się tak dziwnie odbija, przez co ja nie y, skaczę, tylko latam. Wiecie, że on... Y, drugie kliknięcie spacji to jest, nie? Wtedy. A, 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 mogę to przeciąć, zapomniałem. O kurczę. Zapomniałem, że każdą linę mogę przecinać, a ja bym się tam mie- mieszał jak y, głupi. Dobra, możemy to przeciąć i ich tam zamkniemy, ale nie całkiem, bo tutaj możemy wejść po królową. Chyba że ominąłem gdzieś króla, ale raczej chyba wątpię. Złap to. O nie, nie złapałem tak jak trzeba, tak. Cyk, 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 cyk. O kurczę. Dobra, trzeba uważać troszeczkę z tym jednak. Nie, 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 nie. Ojej, co ty robisz, Macieju? Co ty zrobiłeś? Ja, ja nawet nie wiem, co się stało przed chwilą, przepraszam, ale to, to było takie troszeczkę za szybkie, bo jednak chciałem złapać tamte świetliki, ale niestety się nam nie udało. No trudno się mówi, lecimy dalej, chyba to nie zepsuje nam gry. Mam nadzieję, że zdobędziemy trzy pucharki. Tutaj mamy ziomka, tego ziomka chciałbym się pozbyć. Tutaj co? I... O kurczę, chciałem się odezwać i bym się zadławił przed chwilą, śliną własną. Chciałem powiedzieć, że jedynie czego nie możemy niszczyć tym, tym, tą muchą w tej grze jest jakby nie patrzeć... Co to robi? A, pod Q i E. Jest jakby nie patrzeć, tylko ten... Yy, metal, nie? Dobra, teraz szybka akcja. O! Zdążyłem, ja cię kręcę. To była zbyt szybka koordynacja ręka, oko, noga. No ale dobra, mamy tego yy, małaka, króla. Czy jak mu tam wołają. Ja w ogóle przez całą grę, przez całą tą rundę lecę na shifcie, przez tą, tą pewnie rundę szybkościową czy coś. Czy tam coś u góry było? Pewnie było. Dobra, ale mamy kolejnego gościa. Brakuje mi dwóch dosłownie. Spadaj mi stąd. Ja cię nie chcę. Cyk. O i teraz, o, myślałem, że będę musiał skoczyć, a jednak sam się puścił na odpowiedni tor. I to, o kurczę! O kurczę, ej, co ty tu robisz w ogóle? Weź go połaskocz, dzięki, cyk. Za niego też jest trochę punktów. O, na szczęście udało mi się. O, tu był ukryty. Nawet na, na początku go nie zauważyłem. O nie! No nie! I co ja mam teraz zrobić? Ja cię kręcę, co to było? To było nie fair. Oj, teraz zepsułem te świetliki. No jasne, bo jak za drugim razem trzeba coś zrobić, to już od razu się psuje. Dobra, teraz nie wpadnij tam, proszę cię. Dziękuję. E, tą linę... A, to już jest przecięta. Chciałem powiedzieć, że mogę chyba przeciąć. A, i tu muszę do góry skakać. Myślałem, że to będzie coś a la winda, ale jakby nie patrzeć, to nie była winda, to był Murek do skakania. Cześć ziomek. A ty byś go zrzucił pewnie. O nie, tak łatwo to nie ma, kolego. O kurczę! Przeskoczyłem go, bo ja nawet nie ten, nie zdążyłem kliknąć. Znaczy kliknąłem, ale po czasie, nie? Dopiero. Która to była misja nasza? Druga? Kurczę, mamy piętnaście minut. Króciutkie będą te odcineczki. Ale czuję, że dwie misje na jednym odcinku to tak, tak idealnie w zasadzie. Że trzy to już będzie za dużo, a jedna to jest za mało, jakby nie patrzeć. Ale mamy złoty puchar. I mamy drugą zdrapkę, czy trzecią? W ogóle jakąś śmiesznie tańczy, to mnie tak rozwala. Tak, ja tutaj mogę biegać sobie. Ale nic poza tym, bo tam nic nie było akurat. Dobra, niech wyskoczą te, te mołaki stąd. Czemu tylko ich głowy wyskakują? O to jest pytanie. Ale mamy też króla i królową, więc na spokojnie. I mamy kolejną misję, nam się odblokowała, a ta misja nazywa się... Mm, gratulacje, udało ci się odblokować świat dwadzieścia tysięcy mil podlumskiej żeglugi. Coś mi to mówi ten tytuł. Mołaki czekałem tam na twoją pomoc. Ten tytuł jest wzięty. Gratulacje, Mirolewicz. Udało ci się osiągnąć drugi poziom czader z kości. W nagrodę przyjmij następującą liczbę lumów. Ten tytuł jest od książek... O, nie pamiętam, o, jak on się ten twórca nazywał, ten pisarz. Bo on też napisał dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Ale kto to był, nie pamiętam. Wybaczcie mi, czasem mi się zdarza zapomnieć autorów książek. Mamy drugą zdrapkę. Na drugiej zdrapce mamy y, tego ziomka. My już mamy jednego takiego, nie? Tylko że innego, inne stworzenie. Dobra, i ostatnia y, zdrapka. A w niej będziemy mieli jakiś Origins. Co to jest? Back to Origins, obraz. Okej, no czemu żeby nie? Coś tutaj mam jeszcze więcej? Nowy obraz w powrocie do Origins. Um, e, co? Czekajcie, ta gra jest na Origin? Tak, chyba tak, więc na razie tego nie będę klikać, a więc to moje rzeczy. A, tutaj mam Mirolewicz? Czym, kim jest Mirolewicz? O, to jest pytanie, nie mam pojęcia. Ciekawe, czy mogę zmienić tą nazwę. Dobra, ale to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!